Dzień dobry Państwu. Jest mi niezmiernie miło kolejny raz w środowe popołudnie Was przywitać w naszym cyklicznym wydaniu Telegramu. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o dziwnym kościele. O kościele, który nie nazywa się ani protestancki, ani katolicki, ani prawosławny, ani tam któryś. O kościele Bożym, bowiem trzymam tu przed sobą Boże Słowo, Pismo Święte, a więc nie jest to mój pomysł, nie mój dogmat, nie moja nauka, ale sięgam do Bożego Słowa. Jezus Chrystus mówi, mówił, że buduje, czy zbuduję i On buduje swój Kościół. A więc o Kościele Bożym. I chcę wam powiedzieć, proszę Państwa, o Kościele, gdzie głową Kościoła nie jest człowiek, nie jestem ja, nie jakiś mój zwierzchnik z Warszawy, z Londynu, czy, czy z Moskwy, czy innego kraju, ale głową tego Kościoła jest sam Pan Jezus. Czytamy tutaj właśnie, o właśnie, że Jezus tak się przedstawia. Tak pisze święty Paweł, że On jest głową ciała i Kościoła. Dziwne, ale z kolei niezwykłe, ponieważ głowa kojarzy nam się z kimś siedzącym w pewnym miejscu, zarządzającym, jakby kierująca, sterująca osoba. Kiedy Biblia mówi o tym, że On jest głową Kościoła, kiedy Jezus mówi, że ja zbuduję swój Kościół, to nie jest ktoś, kto usiądzie i będzie sterował, jak w pewnej instytucji. Ale raczej przedstawia się jako głowa, która jest integralną częścią Kościoła. Nawet jest powiedziane, że zachęca Bóg, by Kościół, którego on, on jest jego głową, trzymał się tej głowy. A więc Chrystus jako głowa i Kościół. Oczywiście tylko przypominam może dla was, którzy może dokładnie nie, możecie, nie musicie to do końca rozumieć, ale podpowiem, że Biblia mówiąc o Kościele, oczywiście nie mówi o budynku, o murach. Kiedy mówi, że przyjdzie po swój Kościół, to mówi o ludziach, a więc Kościół to ludzie. Nie chcę tego teologicznego wywodu wywodzić, bo dzisiaj chcę położyć akcent na głowę Kościoła. Ta głowa Kościoła jest integralnie połączona z ciałem, a więc integralnie połączona z tymi, którzy są w Jego Kościele. Bo więc to dzisiejsze, yy, dzisiejszy tytuł tego spotkania, czy jesteś w Kościele Jezusa Chrystusa? Czy jesteś w Kościele Jezusa Chrystusa? A głową tego Kościoła jest sam Jezus Chrystus, wieczny, niezmienny, ten, który panuje, który nie umiera, który nie starzeje się, który był na wieki I jest na wieki, był i będzie. A więc ten, który nie tylko jest z góry jako panujący, ale jest ten, który je zasila. A więc jeśli, jeśli jesteś i jesteśmy w tym Jego Kościele, to On przenika nas swoją osobą, przenika swoją mocą, swoim bezpieczeństwem, swoją ochroną. A więc Kościół, którego głową jest Jezus, ten wieczny, panujący Bóg, On troszczy o swój Kościół, On prowadzi, On zabezpiecza. To nie znaczy, że wyklucza ludzi z pewnych działań tu na ziemi, ale ta głowa, do której się odwołujemy, to odwołujemy się do Jezusa Chrystusa. Jest tu powiedziane w liście Pawła do Kolosan, że On jest głową Kościoła. Ten, który jest wieczny, nie, niezmienny. I na koniec o tym właśnie tej głowie Pana Jezusa czyta, czytamy takie chociaż dwa fragmenty, który przedstawia się tutaj w tym, w tym słowie w tenże sposób. Król wieków, nieśmiertelny, niewidzialny, jedyny Bóg, ten, któremu należy cześć i chwała. A jeszcze w jednym miejscu. Jedyny, który mieszka w światłości niedostępnej, którego nikt z ludzi widzieć nie widzieć nie może. Jemu niech będzie cześć wieczna, moc i chwała. A więc Jezus głową Kościoła, a więc to przywilej należy do Jezusa. Możesz się włączyć do tego Kościoła, który nie jest denominacją, ale powiedzieć: Jezu, chcę być w Twoim Kościele. Chcę, żebyś Ty był głową mojego życia, głową mojego domu, mojej rodziny. Życzę Ci tego z całego serca. Szczęść Boże. Jeśli miałbyś ochotę kiedyś wpaść do wspólnoty chrześcijańskiej Źródło Życia w Terespolu, to na przykład na, zapraszamy Cię na niedzielę dziesiąta trzydzieści. Szczęść Boże.